Ten odcinek zawiera autopromocję. Oglądałem ostatnio TikToka, <śm> powiedział Andrzej, codziennie. I zobaczyłem takie hasło, delulu is the solulu, ja i uznałem, że muszę o nim nagrać odcinek. Czołem moi drodzy, ja się nazywam Andrzej Tucholski, jestem psychologiem od wysokosprawczości a także pisarzem i scenarzystą. Robię dużo rzeczy. Jedną z nich jest ten podcast, ten tu, poświęcony nadziei, odwadze emocjonalnej, sile psychicznej. Oprócz tego dwa razy w tygodniu wysyłam przewrotny newsletter, który raz głaszczę i raz szturcha. Um, co jeszcze? Plus zdarza mi się szkolić w firmach o, i pisać o wysokosprawczości, książki, e-booki, nagrywać kursy. Linki do moich wszystkich rzeczy znajdziesz na stronie andrzejtucholski.pl. Poza tym w drugim życiu opowiadam historię. Niedawno skończyłem trwający trzy sezony serial audio Ej, nagrałem Ci się. Jest to historia o nawigowaniu przez uczucia opowiadana wiadomościami, słuchaj, głosowymi. Znajdziesz ją za darmo wszędzie tam, gdzie podcasty. Poza tym... Kubek. Jest oczywiście... Powiedziałem to kubek takim głosem, jak jakaś nazwa marki w reklamie. Kubek. jest oczywiście z nami, gdyż bez kawy ten podcast się nie odbywa i moi drodzy, zaczynamy. Um, opowiadałem w poprzednim odcinku dosłownie o unikaniu cienia i o tym, jakie tragedie płyną, płyną z unikania cienia. I chcę teraz jeszcze o pewnej formie tej tragedii poopowiadać, jak to wygląda z unikaniem cienia. Ale zanim do tego dojdę, chcę opowiedzieć jeszcze o, o drugim ekstremu, bo opowiedziałem w poprzednim odcinku. Cień, jeśli ktoś nie słuchał, no to moi drodzy, podcasty są chronologiczne, więc najprawdopodobniej gdzieś w okolicy, w apce, której teraz używasz, słuchaczko lub słuchaczu, żeby słuchać te słowa, pewnie gdzieś w okolicy znajdziesz odcinek poprzedni i warto do niego rzucić uchem, taka, taki protip i zachęta ode mnie. Ale niezależnie od tego, szybkie wprowadzenie cień to jest w takiej klasycznej psychologii ogólna nazwa na te cechy nas. O których nie za bardzo lubimy myśleć, których się wstydzimy, których się boimy, które wypieramy możliwe, że mamy je nieuświadomione. I im bardziej nie zwracamy na nie uwagi, tym gorzej dla nas. A im bardziej je wypieramy, tym będzie i bardziej będzie smutno. Bo jedyną metodą, żeby wyleczyć cień, jest po prostu strasznie, strasznie ten cień przytulić. Współczuć mu, z wyrozumiałością, uważnić to, że istnieje, że mamy te cechy, i potem dopiero z łagodnością i z miejsca miłości, próbować gdzieś coś z nimi zrobić. Jednym ekstremum jest absolutne nie, jakby wypieranie tego, że ma się, ma się cień i obiecałem w poprzednim odcinku właśnie, że być może w tym wspomnę, jak wygląda drugi ekstremum, ale jeden tret na TikToku odwrócił moją uwagę i, i muszę teraz, muszę... No muszę o tym nagrać, ale żeby, że tak powiem, opowieści stało się zadość temu, co obiecałem, to lecimy. Drugim ekstremum, i to też jest coś, co relatywnie często widuję, są ludzie, którzy mają takiego absolutnego pierdolca na tle swojego cienia i ze wszystkich, ze wszystkich sił próbują go zeksplorować. I to jest oczywiście mniejsza grupa niż ludzie, którzy wypierają cień, bo żeby móc się tym zajmować, no to to już wymaga pewnego oblatania, pewnej dojrzałości psychoemocjonalnej, pewnego skupienia się na sobie. Ale są tacy ludzie, którzy się absolutnie zanurzają w fakcie, że mają wady, nie w taki historyczny sposób, o mój Boże, jestem do dupy, tylko jakoś tak wręcz zaczynają sądzić, że to z tych wad płynie ich jestestwo, że to z tych wad płynie ich jakaś wartość. Że ich jakby główną zaletą, najważniejszą cechą może, żeby to coraz głupiej nie brzmiało, ich najważniejszą cechą jest na przykład to, że są wredni, albo że nie szanują innych. Ja spotykam czasem takich ludzi, mi się to wydaje przerażająco smutne, bo widzę ludzi wtedy, którzy bardzo mocno się pomylili, próbując znaleźć swoją tożsamość. Bo szukanie tożsamości człowieka to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy, z którymi zmagamy się wszyscy. I niektórzy. Te tożsamość właśnie próbują budować, unikając ze wszystkich sił cienia. Drudzy próbują tę tożsamość budować ze wszystkich sił, rzucając się w ten cień, no a niestety tę tożsamość trzeba gdzieś tam wypracować z perspektywy szorstkiej miłości, takiego, wiecie, wymagającego dorosłego, dojrzałego współczucia, łagodności i siły po zrozumieniu, gdzie jest pewien środek, no nie? I to też nie jest najzdrowsze, ale słuchajcie, no właśnie, tak wyszło, że postanowiłem, że jakby moja uwaga została odwrócona czymś innym, co, co obejrzałem i postanowiłem się jakoś do tego odnieść. Mianowicie, w mojej opinii, jedną z największych głupot pozytywnego myślenia jest zaklinanie rzeczywistości. I jak większość skrajnych głupot, ta również wzięła się z fajnego, z fajnego miejsca, z fajnej, jakby punkt startowy był bardzo mądry. Po pierwsze, to jest prawda, że my jesteśmy w stanie przy pomocy wysiłku formatować nowe połączenia dosłownie, jakby między neuronami w naszym mózgu, nowe skojarzenia, nowe wartościowania i jeśli dzisiaj dla nas coś się wydaje naturalne, w dużej mierze płynie to stąd, że jest dla nas teraz naturalne, ale jeśli bardzo długo będziemy robili coś innego, to dla naszego mózgu za jakiś czas to nowe będzie się wydawało naturalne. Nasz mózg nie do końca ma. W pełni stabilną perspektywę tego, co to znaczy norma. Norma według mózgu jest w stanie się zmienić. Możemy to zrobić przy pomocy determinacji. Na tym, i no oczywiście ciężkiej pracy podpartej nauką, dokładnie na tym, o czym teraz opowiadam, polega, polega te zna, terapia poznawczo-behawioralna, w takim cholernym skrócie. Więc po pierwsze mamy coś, co jest prawdziwe. Tak, ludzie są neuro, neuroplastyczni, ludzie są zdolni do zmiany, ludzie mogą bardzo mocno wpłynąć na swoje różne, na, znaczy na pewne rzeczy są w stanie mniej wpłynąć, pewne rzeczy mamy bardziej ustabilizowane. Patrzę na ciebie, temperamencie oraz, oraz cechy osobowościowe, chociaż tam też ma miejsce np. dojrzewanie psychoemocjonalne, które mocno wpływa na. Na te rzeczy. Um, a są te rzeczy, na które po prostu można wpłynąć. Na przykład, jeśli mamy jakąś, nie wiem, nieadaptacyjną metodę, tak tzw. coping mechanizm, metodę radzenia sobie ze stresem, w wyniku z jakiegoś tam trudnego dzieciństwa, możemy ją zmienić i już mieć adaptacyjną metodę. Więc po pierwsze, człowiek jest zdolny do zmiany. Po drugie, yy, jest absolutną prawdą. Yy, Cytat bodajże z Marka Aureliusza Stoicki: że nasze myśli kolorują, barwią naszą duszę. Innymi słowy, to, o czym często myślimy, nas stworzy. Jeśli na przykład mamy bardzo duży problem z mentalnością ofiary, co jest potężnym i bardzo, bardzo popularnym schematem samosabotażu, świetnym pomysłem jest trenowanie, praktykowanie wdzięczności w taki normalnie upirliwy sposób, i się początkowo może to wydawać jakieś taki niewygodne albo naiwne, albo dziwne, po czym człowiek się orientuje po. Trzech miesiącach, że w zasadzie w ogóle już nie reaguje z perspektywy mentalności ofiary. Tam oczywiście bardzo wiele innych rzeczy też trzeba zastosować to by było jedno z przykładowych narzędzi. Więc tak, człowiek jest zdolny do zmiany, tak, człowiek jest zdolny do wyrobienia zupełnie nowych podejść do świata, tak, człowiek może zmienić światopogląd. Człowiek ma to do siebie, że często o czymś myśląc, często skupiając się na czymś, mówiąc o czymś, zachowując się w jakiś konkretny sposób. Przyciąga te rzeczy, i nie płynie to z żadnego magicznego prawa przyciągania. Płynie to stąd, że jeśli ja ostatecznie zaczynam myśleć o sobie, dobra Andrzej, chcesz być scenarzystą, jakby to jest coś, na czym ci zależy, to jest coś, co jest dla ciebie ważne. Piszmy to, to ja zamiast wiecie, gadać i pieprzyć o tym, ja zaczynam po prostu pisać te scenariusze, zaczynam się interesować, zaczynam o tym opowiadać ludziom. Ci ludzie potem wiedzą, że Andrzej pisze scenariusze i do mnie czasem wracają z jakimiś rzeczami. Ja inaczej podchodzę do czytania wiadomości branżowych, na przykład i tak dalej, i tak dalej. Więc jak najbardziej skupianie się na czymś, na czym nam zależy, w sposób pragmatyczny, sprawczy, wolicjonalnie, jakby aktywny, też jest jak najbardziej elementem ludzkiego zachowania. Kolejnym elementem prawdziwym jest to, że człowiek jest w stanie przy pomocy mentalizacji, wizualizacji bardzo mocno nakierować, przygotować się do jakiegoś stresu, przygotować się do jakiegoś wysiłku, rozegrać w pewnym sensie teoretyczne scenariusze w głowie w taki sposób, by mieć większą pewność, wyższe poziomy determinacji, większą stabilność i tak względem jakiegoś procesu, po prostu możemy sobie w głowie. Ja na to nazywam roboczą, mieć taki poligon, na którym można odpalać różne myśli w bezpiecznych warunkach, w bezpiecznym środowisku, dzięki czemu będzie nam łatwiej sobie z nimi potem radzić w dziczy. I kolejnym, ostatnim już elementem jest to, znowu zrobię rundkę powrotną do, do właśnie tego, jak się zmienia w człowieku przyzwyczajenia psychoemocjonalne. Używając takich totalnie, totalnie kolokwialnych słów, bardzo często droga do zdrowia psychicznego polega na tym, że człowiek bardzo mocno larpuje albo roleplayuje osobę zdrową psychicznie, <laughs> aż po prostu podłapie. I na początku to może być trudne, w sensie człowiek ma taką ochotę się ponacierać dołem. O Boże, jak strasznie chce wybuchnąć, tak bardzo chce porobić z siebie ofiarę, tak z całej siły kusi tego człowieka odepchnąć wszystkich dookoła, niech się pieprzą, ale z całej siły roleplayuje, larpuje, odgrywa jakby rolę człowieka zdrowego psychicznie, wzdycha, bierze krok wstecz po czym robi to, co sobie napisał na karterce, albo usłyszał od psychologa, albo wie z książek, albo sam na to wpadł, albo doradzili mu znajomi, bo z różnych miejsc może płynąć wartościowa inspiracja psychoemocjonalna i po prostu powolutku zaczyna się zachowywać inaczej. Jednakże wszystko, o czym teraz opowiedziałem, to są rzeczy dostępne, funkcjonalne i zdrowe dla człowieka, tylko jeśli się je robi z perspektywy świadomości, kim się jest, dojrzanego swojego cienia, zauważonego swojego cienia, Uważnionego swojego cienia, przytulenia wszystkich cech, których normalnie wiecie, jakby no, nie chcemy za bardzo nie się chwalić przed znajomymi, że je mamy, ale je mamy. Więc trzeba sobie współczuć, akceptować się z łagodnością, siłą podchodzić do siebie jak do osoby, jak do człowieka, którego główną cechą jest człowieczeństwo, plusy minusy i wszystko pomiędzy. I mając to, dopiero można zacząć w spokoju, myśleć o jakimś kroku dalej o tym, co chcemy ze sobą zrobić. To powiedziawszy, nie ma nic absolutnie. Nie, no dobra, są głupsze rzeczy, ale jedną z głupszych rzeczy jest zaklinanie rzeczywistości. Ono jest na przykład taki, taki case, to jest dosyć potężnie praktykowane w różnych środowiskach, które dążą do, do akceptacji różnych rzeczy. I na przykład taką. Formą, na którą patrzę i wydaje mi się cholernie niepokojąca, jest to, w jaki sposób widzę takie zaklinanie rzeczywistości, na przykład, na przykład w środowiskach ciał pozytywnych. Bo wyśmiewanie się, nienawidzenie, nabijanie, jawne krytykowanie, pogarda lub zawiść do jakiejkolwiek formy sylwetki, wydaje mi się czymś monumentalnie zjebanym, ale również wydaje mi się bardzo niezdrowym. Stawiać człowieka przed lustrem, i ja to widziałem zarówno w treściach dla kobiet, jak i dla mężczyzn, żeby, wiecie, takie porady w stylu: Stań przed lustrem i powtarzaj sobie, jesteś piękny, jesteś piękny, jesteś wspaniały, jesteś wspaniały i tak dalej. Jeśli ktoś siebie dosyć mocno nienawidzi, jeśli ktoś ma jakieś problemy z dysmorfią, na przykład, jeśli ktoś ma problemy z. Samoakceptacja, już tak nazywając to cholernie miękko i cholernie zbiorczo. Może wypaść troszeczkę dużo, troszeczkę dużo, może wypaść sporo negatywnych rzeczy, jeśli taka osoba w sposób nieprzekonany będzie próbowała zaklinać rzeczywistość. I jest czymś zupełnie innym. Podchodzić do siebie, patrzeć na siebie w lustrze, mówiąc, taki, jaki jestem, jestem okej, okay, jestem człowiekiem. To jest moje ciało, jest Służy mi do tego i do tego. Jestem wdzięczny, że je mam. Jestem wdzięczny, że żyję. Chcę się w nim dobrze czuć. Jeśli chcę z nim coś zrobić, przytyć, schudność, nie wiem, potrenować, jakkolwiek na nie wpłynąć, przefarbować włosy, cokolwiek zrobić, jeśli robię to z miejsca miłości, a serup. Każdy z nas ma prawo do zmiany. Zobaczcie, no, jakby. Cieszy mnie, że istnieje, wiecie, bardzo, bardzo, bardzo duża aktualnie akceptacja, na przykład też psycho, psychoakceptacji, e, taka popularyzacja psychoakceptacji, typu nie wiem, jak to się cichy, głośny, wiadomo, ludzie mają różne predyspozycje, super. No ale to nie jest najlepszy pomysł, żeby, wiecie, jakby napisać sobie kartkę journala, bo journalowanie, prowadzenie dziennika to jest takie lustro tylko, że dla duszy, no nie? I mamy tam napisane bardzo dużo rzeczy w stylu, nie wiem, reaguje czasem reaguje czasem furią na innych. No i ciężko by było popatrzeć na to i pomyśleć sobie jestem zajebisty, jestem super, jestem dokładnie taki jak powinienem być. Lepiej na to spojrzeć i pomyśleć: "Fak, no, współczuję sobie. Kocham to, że mam, że umiem się bronić, kocham to, że potrafię żyć z sobą, kocham to, że mam cechy jakie mam, rozumiem to w jakim miejscu życia jestem, cieszę się, że być może mogę coś z tym zrobić. Trzeba do tego podejść z miejsca ogromnej Ogromnej akceptacji, i bo bardzo możliwe, że różne rzeczy związane na przykład z naszymi jakimiś postrzeganymi niedostatkami w ciele, po pierwsze, nam zostały nasrane do oba przez popkulturę albo innych ludzi, ale możliwe, że też są pewnym efektem na przykład niechęci do siebie. Sporo ludzi się e, ob, gdzieś tam objada ponad normy albo nie dojada e, poniżej normy. Albo trenuje o wiele za dużo, albo w ogóle nie trenuje, z jakiejś tam formy wyparcia, właśnie albo niechęci, albo bania się siebie, albo nie lubienia siebie. I tak sobie myślę, że jest 300 razy ważniejszym etapem: straszne zaakceptowanie swojego miejsca w życiu, tego kim się jest, jak się jest, jak się wygląda, jak się człowiek czuje z sobą. Um, i, I mówię, jakby ja tego używam wymiennie, bo to, czy my patrzymy w lustro naszej psychiki, czy w lustro naszego ciała, tak jakby kind of jedno i to samo dla mnie, ale. Zaklinaniesz sobie na pełnej bombie, jeśli faktycznie mamy rzeczy, nad którymi, nad którymi chcemy popracować. Wow, jestem wspaniały, jestem perfekcyjny, jestem pozbawiony wad, jestem po prostu kurwa, drugi po Bogu. Drugi się taki nie narodził, jak ja, wydaje mi się to niezdrowa. Takich treści widzę multum. Absolutnie multum. I widzę, że one gdzieś się wynaturzają dalej, bo to ma do siebie popularna taka zupełnie psychologia pozbawiona nadzoru, że ona się będzie wynaturzać w nieskończoność. Nie dość, że jest, no właśnie często się pojawiają takie, takie teorie peł w pełni jakby związane z zaklinaniem rzeczywistości. Eee, o, albo właśnie, zaklinaniem rzeczywistości, też dosyć częstym w kontekście psychoemocjonalnym, żeby odejść od ciała pozytywności, jest używanie czegoś takiego jak energię. Bardzo często to widzę, że kobiety się kryją za energią kobiecą, mężczyźni się kryją za energią męską. I to jest taki kolejne troszeczkę hasełko zaklinujące rzeczywistość pod tytułem Mam pewne jawne niedojrzałości psychoemocjonalne, mam pewne jawne rzeczy, które krzywdzą innych, ale wypieram to dosyć. jakby wypieranie tego, że tak nie mam, sprawiało mi problem, więc teraz w pełni w to z ownershipuję nie na zasadzie. Rozumiem moje miejsce w życiu, ja rozumiem, kim jestem, rozumiem, gdzie chcę być, rozumiem, w jaki sposób podchodzę do różnych rzeczy, które mnie czekają. Nie, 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 jakby ci ludzie tak w pełni się w to zanurzają, mówiąc: To jest moja energia. Kurde! No fajna wymówka, ale nadal wymówka. I ja już absolutnie dostałem udaru. To wszystko, co powiem to jest pełna podprowadzka pod to, że ja dostałem dosyć dużego udaru, właśnie oglądając ostatnio TikToka i zobaczyłem, że aktualnie jednym z wiodących hasełek jest Delulu i Solulu, czyli żart o to, że Delusion is the solution, czyli urojenia są rozwiązaniem. I z tego, co kumam, jedne z pierwszych osób, które wrzucały ten trend, żartowały właśnie z tego, że człowiek jest w stanie roleplayować, larpować, jak ja też żartuje ze znajomymi, zdrową psychicznie osobę. Jest w stanie po prostu tak długo. Zdeterminowaną, dzielną praktyką reagować tak, jak trzeba reagować, wsłuchiwać się w swoje potrzeby, że ostatecznie wszystko będzie dobrze. Z tego co się orientuję, zresztą bardzo podobnie wygląda. Dochodzenie do jakiejś tam piony i sztamy z obrazem siebie pod kątem fizycznym, że człowiek jest w stanie po prostu zacząć zwracać uwagę powolutku. Wiecie, wiecie minie się w lustrze i sobie pomyślę, o, jak ja wyglądam, odruchowo, bo bardzo długo popkultura ludzie nam strali do i można próbować to zmienić właśnie w perspektywę zdrowia, akceptacji i współczucia, myśląc sobie, jak wyglądam, no spoko wyglądam, to ja. After all, it's me. Tak wyglądam, chodzę, mogę przyjść na spotkanie do ludzi, więc fajnie się ubrałem, ubrałam i tak dalej i tak dalej. Można sobie powiedzieć bardzo dużo rzeczy, które nie będą totalnymi, wiecie, jakby takim zaklinaniem rzeczywistości. Jestem monumentem, pik po prostu, pik, athletic performance. Nikt nigdy nie wyglądał lepiej niż ja. Jeśli ktoś faktycznie ma ochotę dla zdrowia, z miejsca miłości popracować nad sobą, to raczej nie wiem, czy jest sens wmawiać sobie, że jest perfekcyjny. Lepiej wmawiać, wmawiać sobie, że jest się człowiekiem. I jakby jako każdy człowiek zasługujemy na miłość i akceptację, niezależnie od wszystkiego innego. To powiedziawszy, są pewne rzeczy wymagające mniej lub więcej uwagi. To jest coś normalnego i zdrowego. Jesteśmy w różnych miejscach naszego rozwoju, no ale nie jesteśmy wszyscy na mecie. Nikt nie jest nigdy na mecie za życia. I. Delulu i z Desolulu, jak zwykle zaczęło się z fajnego miejsca, a potem absolutnie jakby wykipiało w dosłownie ludzi, którzy promują życie w pełnych urojeniach jako pomysł na życie. Moi drodzy, nie tak powinno się podchodzić do dojrzałości psychoemocjonalnej, nie w ten sposób powinno się podchodzić do rozwiązywania swoich problemów. Tak człowiek jest zdolny do zmiany, tak zdeterminowana i spokojne, zdeterminowane i spokojne akceptowanie siebie i uczenie tego siebie, żeby nie wybuchać na siebie, z łagodnością i empatią podchodzić do swoich problemów i wad, z łagodnością i empatią podchodzić do swoich zalet i cech neutralnych i do wszystkiego innego, co widzimy, jak widzimy, próbować jakoś obracać te krowę w głowie i inaczej troszeczkę być może to interpretować. Tak, to są rozwiązania. Czy, czy jest dobrym pomysłem zaklinanie rzeczywistości, niezależnie na jakiej płaszczyźnie ono jest? jak głęboko sądzę, że nie. To jest jakby moja moja stuprocentowa opinia. Jeśli my skrycie podejrzewamy, bo my jesteśmy, kurde, ja zakładam, że zawsze, zawsze jak z kimś rozmawiam, zakładam, że rozmawiam z osobą cholernie inteligentną, która ma bardzo dużo doświadczenia w byciu sobą, w swoim życiu, w swoich emocjach i my nie jesteśmy głupi. Jeśli ja na przykład mam jakieś takie podejrzenie, mógłbym schudnąć, to Słuchajcie, ja nie chcę siebie nienawidzić, że jestem gruby, ale ja nie, nie chcę sobie mówić, że jestem absolutnie szczytem szczytem zdrowego, sportowego e, ciała. Ja miałem kiedyś sportowe, trenowałem kiedyś sporty, jakby wiem, jak jestem odległy od tego i z miejsca pokory, ale też z miejsca akceptacji, miłości, ja wiem, że jestem człowiekiem i sądzę, że wszystko ze mną w porządku, przecinek, ja lubię trenować i chcę się za to zabrać gdzieś tam w moim życiu bardziej, a z różnych powodów mam to mocno utrudnione. Zdrowotnie. I pod kątem psychoemocjonalnym podobnie. Mam pewne tematy, nad którymi pracuję, bo każdy człowiek nad czymś pracuje i ja resztę życia będę nad czymś pracował i każdy będzie resztę życia nad czymś pracował. I czy ja chcę siebie nienawidzić, że ja mam jakąś cechę, że mam coś, czego nie lubię, nie wiem, że się boję niepewności i tak dalej? Czy ja na pewno chcę siebie sobą gardzić? No w żadnym wypadku nie, ale czy ja chcę zaklinać rzeczywistość, że jestem zajebisty i że totalnie to jest najlepsza cecha? Nie. I teraz się pojawia jeszcze jedna forma zaklinania rzeczywistości. Czy ja chcę sobie zaklinać rzeczywistość, że choćby skały srały na miliard procent. Będę miał znowu sportową sylwetkę, albo na miliard procent rozpracuję tę cechę. Cholera, ja nie wiem jak wasz charakter, ale dla mojego charakteru to byłby bardzo, bardzo silny bodziec, powodujący presję, powodujący lęk. Ja się o wiele pewniej czuję w kontekście zmian, co do których chcę, wiecie, wdrożyć je w swoim życiu. O wiele pewniej się czuję, akceptując, że może mi to zająć bardzo długo. Wyjść nie do końca, tak jak sądziłem, <grym> zaliczyć jakieś obsuwy po drodze, jak wszystko, jak mój kumpel z doświadczeniem w gastro, który zapytany, kiedy będzie e, kiedy będzie uczta e, na jednej grze, w którą razem graliśmy, taki terenowej, fabularnej, właśnie na Larpie, a osoba, która się pytała, spodziewała się odpowiedzi za 5 minut, to mój, mój, mój kolega serdeczny odpowiedział, że jest delikatna obsuwa na kuchni, tak do 6 godzin. Więc you see, różnie bywa, nie? Delulu lulu is not de solulu, <noise> zaklinanie rzeczywistości nie jest rozwiązaniem, jest zajebiście fajnie brzmiącym plasterkiem. Jeśli ja mam coś, czego w sobie nie trawię, czy to fizycznie, czy to psychoemocjonalnie, czy jakkolwiek, to czy ja sobie wmówię, że na bank tego kiedyś nie będzie, shit, no ja średnio dobrze współpracuję z tego, z taką formą presji, o wiele się lepiej czuję, kiedy sobie powiem, Ej, w miarę moich możliwości będę się starał w zdrowiu akceptacji robić, co się da, żeby tak było. Ale absolutnie rozumiem, że jestem tylko człowiekiem, i różne rzeczy mogły się wydarzyć po drodze. I to jest jedna forma zaklinania. Druga forma zaklinania, czy ja chcę powiedzieć, że tak jest teraz, z tą moją niedoskonałością, którą ja postrzegam, jestem absolutnie zajebisty, najpiękniejszy, najbardziej kryształowy pod słońcem. Nie, wydaje mi się to porąbane. O wiele lepiej spojrzeć na siebie i powiedzieć, no, <laughs> pewnie tu można by. Coś działać, pewnie tam można by coś zdziałać, ale jestem tylko człowiekiem i lubię siebie i akceptuję siebie. Od akceptacji do uwielbienia bardzo, bardzo długa droga, a od obiektywnie widzianych punktów, które zasługują na jakąś krytykę i poprawę, do nienawiści też jest bardzo, bardzo długa droga. Jak gdzieś z pewnym lękiem widzę bardzo. Bolesny trend, że my w ogóle przestajemy, ale to pod, róż, pod różnym kątem, my w ogóle przestajemy być w stanie rozumieć miękkie gradienty pomiędzy rzeczami. Coś jest najgorsze, coś jest najlepsze, siebie należy nienawidzić albo ubóstwiać, kurde, rzeczy są z reguły kind of neutralne, całkiem ble, ok, powiedzmy, a siebie należy przede wszystkim łagodnie akceptować. W miłości nie musi od razu iść w parze skrajne ubóstwianie. Skrajne ubóstwianie skurczy czasami, słuchajcie, formą psychologicznej obsesji. Nie jest to coś zawsze zdrowego. O! Nic nie przebije, w mojej opinii, w mojej prywatnej opinii, pełnego wyrozumiałości, pełnego współczucia, widzenia rzeczywistości taką, jaką jest. Z chęcią by było lepiej? Zrozumieniem, że może być różnie. Wybaczeniem sobie, że się doszło do sytuacji lub do miejsca, w którym trochę nie chce się być. Pełnego pełnego skumania, że jesteśmy ludźmi. O. I wszystko, co się z tym wiąże. Czy to, co teraz powiedziałem, będzie się aplikować do ciebie? Słuchaczko, słuchaczu, nie mam zielonego pojęcia, z czym się zmagacie i nie wiem, jakie macie charaktery. Więc nie wiem. Ale jest tylko jedna metoda, żeby się przekonać.